Dzisiaj będzie o uwodzeniu w czasach pandemii. Ogólnie uważam, że to są jedne z najlepszych czasów w wyrywaniu lasek. Odkąd pojawił się COVID, wszystko zamknęli, stało się wszystko tak łatwe, że po prostu, no ja w to po prostu no nie wierzę. To najlepszy rok w życiu. A teraz jak wyszło słońce, zrobiło się ciepło, to masakra, na ulicy same, same panienki, po ulicy latają same dupeczki. I po prostu są tak napalone, tak głodne emocji, nowych kontaktów, że po prostu, no po prostu, no kiedyś jakieś tam jeszcze opory były, a teraz podchodzi się do laseczki, pyk, od razu. Wcześniej było tak, że laska mogła iść do klubu, gdzieś tam na jakąś imprezę plenerową czy coś. No i zawsze ci kolesie gdzieś tam ją zaspokajali. Już nie chodzi o seksualnie, tylko już tak bardziej podrywem, no bo dziewczyny lubią być podrywane. Wtedy one czują się takie dowartościowane, że ktoś do nich podchodzi, że kupiła nową sukienkę, ubrała się i po prostu inni to doceniają. No i było. A teraz, jak to wszystko pozamykali, to wszyscy wjechali na internety i zaczęli tam wyrywać laski, a wiadomo, no, że tam to piszą sami desperaci, no praktycznie nic nie działa. No i wjeżdża się na ulicę i po prostu ja mam teraz tak, że po prostu nie wyrabiam. Po prostu no praktycznie codziennie nowa laseczka. Po prostu no już nie mam siły, robię <laughs> przerwy po prostu, no bo raz, że trzeba spotkać się z tymi, które się wyrywało, po drugie, no nowych już jest tyle, wydzwaniają, że po prostu człowiek jest już tak zalatany, że momentami, momentami, no człowiek ma dosyć po prostu, tyle tego jest. No, po prostu nic tak nie działa na dziewczynę jak podejście na żywo. Mogą zrobić miliard portali jakichś tam randkowych, ale zawsze przewagę będzie miał ten, który działa na ulicy. Podchodzi. Pyk. No i co mógłbym powiedzieć? Jeszcze. Jeśli zaczynasz przygodę dopiero, Z podrywaniem lasek to jest najlepszy moment, żeby wyjść na ulicę, w miasto, nawet na weekend, sobota, niedziela, godzina 12, a po południu wychodzisz sobie, siedzisz sobie z 2 godzinki na ławeczce, jakiś tam napój, soczek i po prostu laski latają. No i podbijasz, wołasz ją, siadacie na ławce i nawijacie i tyle. Bo teraz no laski no nie mają gdzie wyjść. Siedzą na tych, nawet jak uczy się, no to siedzi w domu, lekcje zdalne czy coś tam i one mają taką potrzebę wyjścia, po prostu wyjścia, poznania nowych osób i po prostu jak teraz każdy gościu do niej pisze, no to ona ma tego dosyć. No wiadomo, że znajdą się takie desperatki, które gdzieś tam umawiają się na stukanie i tak dalej, no ale wiadomo, że te takie topowe laski to teraz to nic nie trzeba robić, po prostu dwa słowa i laska już idzie z tobą gdzie chcesz. No, druga sprawa jest taka, że jak już poznajesz tą laskę, no to wcześniej było tak, że spotkanko to się szło gdzieś tam na ławkę czy coś, czy jakąś tam kawiarnię, a teraz wszystkie kawiarnie zamknięte, no teraz jak jest pogoda, no to jest park, ale jest idealna opcja, idealny pretekst do zabrania laski do domu. Po prostu mówisz, że no nie ma gdzie wyjść, napić się jakiejś tam herbaty, soku, kawy czy cokolwiek, to mówisz, chodźmy do mnie. No i laski idą do ciebie i to już w ogóle, to już stukanko, tak o, bez najmniejszych problemów. Trzecią opcją, no to jest, jak już laska nie chce przyjść do chaty, no to podjeżdżasz autem, no i w aucie siedzicie i tylnie siedzenie i gdzieś tam zjeżdżasz jakiś ciemny parking albo do lasku, no i masz stukanko, więc po prostu i to jest dopiero początek roku, a jak jeszcze wprowadzą kolejne lockdowny gdzieś przed świętami, no to już w ogóle tyle lasek będzie, że... A nawet jak wszystkie laski zniknęły z ulicy, to się szło do Rossmanna i tam tyle lasek było, że po prostu stoisz nawet w kolejce i już nawijasz i nawijasz. I później dzwoni laska i przychodzi do ciebie. Po prostu jestem jak najbardziej zadowolony z pandemii, <laughs> że tak to nazwę, i nazywam to złotą erą uwodzenia. No, tyle. Pozdro.